Police ruszają z serią bezpłatnych badań. Nowy sprzęt dla strażaków ochotników wzmacnia ich gotowość bojową. Piotr Szkocki, dzień dobry. Rozpoczynamy Teletydzień. W gminie Police ruszają dwa programy. To bezpłatne badania profilaktyczne oraz Karta Mieszkańca. Już 25 września w ramach akcji Zdrowe Czwartki mieszkańcy gminy Police skorzystają z bezpłatnych badań profilaktycznych. Usługi będą świadczone w polickim szpitalu przy ulicy Siedleckiej. Gmina przedstawiła harmonogram badań. Na przykład na 25 września i 6 listopada zaplanowano USG tarczycy. Z kolei 9 i 30 października kobiety między 18 a 45 rokiem życia będą mogły wykonać USG piersi. Wiadomo również, że 20 listopada w Policach odbędzie się badanie znamion, czyli dermatoskopia dla mieszkańców pełnoletnich. Wszystkie badania odbędą się w godzinach od 15 do 20. W każdy zdrowy czwartek specjaliści będą w stanie przyjąć około 40 osób. Organizatorami badań profilaktycznych są Gmina Police, Stowarzyszenie Fizjosport i Szpital w Policach. Ponadto Gmina Police zaprasza ludzi biznesu i przedstawicieli organizacji pozarządowych do partnerstwa w programie Karta Mieszkańca. Współpraca skierowana jest do firm i instytucji, które będą w stanie zaoferować na przykład zniżkę na swoje usługi bądź pierwszeństwo przy rejestracji. W zamian gmina zapewnia bezpłatną promocję działalności, nowych klientów oraz udział w systemie wyróżnień. W ramach współpracy przyznawane są punkty lojalnościowe i nagrody dla najbardziej aktywnych oraz certyfikat partnera gminy Police. Samorząd planuje również cykliczne spotkania networkingowe jako platformę do nawiązania kontaktów, zdobycia doświadczenia i narzędzi do promocji lokalnych działań. Wnioski partnerskie do programu Karta Mieszkańca można pobrać na stronie internetowej Gminy Police. Dodatkowe informacje można uzyskać w Wydziale Polityki Społecznej lub pod wskazanymi numerami telefonu. Nowy sprzęt dla OSP wzmocnił gotowość bojową lokalnych jednostek. Jednostki OSP w gminie Police uzyskały grant Polskich Sieci Elektroenergetycznych w ramach programu Wzmocnij swoje otoczenie. Nowy sprzęt trafił między innymi do jednostki w Policach. To defibrylator AED oraz środki ochrony indywidualnej. Wsparcia w zakupie niezbędnego wyposażenia udzieliła gmina Police.
Siódma edycja grantów prowadzona przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne.
W wysokości tutaj naszej jednostki jest to 26 tysięcy, z czego udział własny dofinansowany przez gminę naszą jest 2000. Możemy zaznaczyć, że to jest jedna z dwóch jednostek z terenu naszej gminy. Dostaliśmy my i OSP Trzebież. W skład, można powiedzieć, tak zwanego prezentu wchodzą 5 ubrań specjalnych bojowych, 5 par butów, 5 sztuk kominiarek i 5 par rękawic plus defibrylator AED.
Sprzęt wzmacnia gotowość bojową jednostek, ale także podnosi poziom ich bezpieczeństwa w czasie działań gaśniczych. Wśród strażaków odnotowuje się większą liczbę zachorowań na nowotwory niż w innych grupach zawodowych.
Badania wskazywały, że strażacy kiedyś bez ochrony dróg oddechowych i w tych starych mundurach takich ala wojskowych, że jest duża wśród strażaków umieralność na raka. I teraz jest taka właśnie promocja duża, że prać ubrania od razu po akcjach, czyścić wszystko, pozbywać się właśnie jak najwięcej tych substancji. Niestety nasze mieszkania podczas pożarów dużo posiadamy tworzyw sztucznych w mieszkaniach, a niestety te substancje mają też rakotwórcze substancje w sobie, które się uwalniają podczas właśnie procesu spalania.
Dlatego tak ważne jest dokładne oczyszczanie sprzętu ochronnego po akcjach i stosowanie rękawic nitrylowych pod rękawice robocze.
Po akcji są prane ubrania w specjalnych pralkach, urządzeniach, które na naszym terenie posiada Państwowa Straż Pożarna. To są specjalne środki też, które nie pozbawiają tego umundurowania specjalnej takiej powłoki ochronnej, gdzie jest woda niechłonna i inne płyny i gazy. Są specjalne procedury suszenia tych ubrań. No i przede wszystkim używane są specjalistyczne płyny, które nie wypłukują różnego rodzaju zabezpieczeń w samym ubraniu i nie niszczą tych membran.
Dla przykładu jeden taki zestaw ubraniowy kosztuje około 10 tysięcy złotych.
To jest koszt minimum mówimy około 4000 samego Nomexu, czyli tego ubrania specjalnego, tak? Do tego około 500 do 1000 złotych buty, rękawice około 200 złotych, także taki koszt na dzień dobry, no można powiedzieć, że wychodzi ubrania strażaka, no można powiedzieć, że około 10 tysięcy.
Jednostka w Policach powstała w 1946 roku. Obecnie w jej szeregach działa około 20 ochotników. Strażacy uczestniczą w około 50 akcjach rocznie, ratując zdrowie i życie oraz dobytek mieszkańców.
Ochotnicy wspierają w działaniach Państwową Straż Pożarną i często są pierwsi na miejscu zdarzenia. W ostatnich tygodniach brali udział w dwóch pożarach domów na terenie Tanowa i Tatyni.
Jeżeli jeździmy do pomocy, to jeździmy na terenie gminy Police, tak samo jak nasze zaprzyjaźnione jednostki z Tanowa, Statyni i z Trzebieży, czyli naszym obowiązkiem jest ochrona naszych terenów, aczkolwiek jeździmy i po terenie powiatów do pomocy i do zdarzeń.
Obecnie kilku nowych ochotników jest w trakcie badań i przygotowuje się do zdobycia kwalifikacji.
Potrzeba tej młodej krwi. Jeżeli ktoś jakąś tam potrzebę taką ma niesienia pomocy, serdecznie zapraszamy do naszych struktur. Potrzebujemy osoby pełnoletnie, które mogą brać udział w akcjach ratowniczych, gaśniczych, oczywiście po szkoleniach. No i warunek, no niekaralność.
Program Wzmocnij swoje otoczenie to ogólnopolska inicjatywa grantowa realizowana przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne, która aktywnie wspiera lokalne społeczności. W 7 edycjach programu przyznano już prawie 1300 grantów o łącznej wartości ponad 27,5 miliona złotych. Na 3 dni Trzebież stała się stolicą karawaningu. W miniony weekend w miejscowości odbył się pierwszy międzynarodowy zlot kamperów. Zalew, plaża oraz malownicze tereny Puszczy Wkrzańskiej okazały się idealną przestrzenią dla fanów karawaningu z Polski, Niemiec i Czech. Zlot rozpoczął się 12 września. Tego dnia teren pola namiotowego zapełnił się kamperami. Kolejny dzień upłynął pod znakiem integracji i aktywności na świeżym powietrzu.
Dużo osób przyjechało do nas z centrum Polski, z Czech, z Niemiec. No jeszcze dużo osób, które się zadeklarowały, nie przyjechały z Francji i Anglii, zadeklarowały się przyjazd na następny rok. Dużo jest pasjonatów i zwolenników karawaningu, którzy z miłą chęcią chcą uczestniczyć w takich spotkaniach. To jest pierwsze spotkanie w Trzebieży tej klasy i następne już jest zadeklarowane, że tak samo się odbędzie tutaj w tym miejscu. Dużo zwolenników jest tego miejsca, które mi się bardzo podoba.
Uczestnicy wzięli udział w grach i zabawach oraz zostali poczęstowani tradycyjną wojskową grochówką. W trakcie pobytu był czas na zwiedzanie Trzebieży i okolicznych sołectw, wspólne ognisko z tańcami oraz wspólny przejazd do Nowego Warpna.
Przyjechaliśmy z różnych krańców naszego pięknego kraju. Każdy tutaj tak naprawdę w tym gronie jest z innego końca. Koledzy są z Zielonej Góry, okolic Zielonej Góry, z Gliwic, ze Śląska. Także my jesteśmy tutaj z bardzo bliskiej okolicy Szczecina, czyli z Gryfina. Bawimy się razem, staramy się spotykać jak najczęściej w tym gronie tutaj naszych tych starych kamperów, tych Seweli, grupy Sewel, to są Kampery Ducato 1, Citroen C25 i Peugeot J5. Taka nasza grupka, mała jak widać, około 60 nas tutaj jest. Ostatnio w Czechach było nas stówka, także taka mała, mała grupeczka, która się spotyka.
Zlot zakończył się 14 września. Organizatorem był Karawan Klub Ostrawa przy współpracy gminy Police i Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Przyjechaliśmy z Trójmiasta tym oto sprzętem Fiat Ducato. A pasja, no pasja, wcześniej mieliśmy przyczepę kempingową, teraz zmieniliśmy na kampera. No i mam nadzieję, że będziemy częściej teraz korzystać, jeździć i pojawiać się na takich eventach.
Spotkanie miłośników kamperów pokazało, że Trzebież jest odpowiednim miejscem do organizacji międzynarodowych inicjatyw, a sama gmina ma wiele do zaoferowania. Organizatorzy mają nadzieję, że zlot stanie się wydarzeniem cyklicznym i na stałe wpisze się w kalendarz lokalnych imprez. SPPK inwestuje w nowoczesny tabor. Spółka podpisała umowę na dostawę trzech niskopodłogowych manów za ponad 5 milionów złotych. Podpisanie kontraktu odbyło się w siedzibie Szczecińsko-Polickiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Ze strony zamawiającego umowę parafował prezes SPPK Jakub Pisański, natomiast producenta reprezentował Marcin Grabowski, dyrektor produktu i sprzedaży MAN Truck and Bus Polska.
Myślę, że to jest początek przemian, które świadczą o tym, że nasze przedsiębiorstwo i nasza współpraca układają się bardzo dobrze. Sytuacja firmy jest bardzo stabilna, zaplanowana, więc tutaj można powiedzieć, że gratulujemy i dziękujemy też prezesowi firmy, że jakby te sprawy idą w dobrym kierunku. Udało się w ostatnich latach odmłodzić znacząco załogę, jeżeli chodzi o kierowców, to podnosi też bezpieczeństwo. Kolejny krok, który świadczy o tym, że idziemy w dobrym kierunku i że spółka się rozwija i że te sprawy nasze wspólne współpracy są dobrze poukładane i że jest ta wola taka, żebyśmy to razem w takiej trosce o naszych mieszkańców i o sprawy wspólne mogli sobie poukładać.
Zamówienie obejmuje trzy niskoemisyjne autobusy wyposażone w silniki diesla. W ciągu roku spółka odbierze dwa pojazdy przegubowe o długości 18 metrów, przystosowane do przewozu minimum 130 pasażerów oraz jeden o długości 12 metrów dla co najmniej 80 osób.
Te autobusy, które będą dostarczane w ramach tej przyszłorocznej dostawy, będą autobusami już znowu kolejnej generacji, zawierającej m.in. wszystkie funkcjonalności wynikające z bieżących przepisów unijnych, w tym dyrektywy GSR. Są to autobusy spalinowe, które są wyprodukowane całkowicie w Polsce, w naszym zakładzie produkcyjnym w Starachowicach, z czego jesteśmy bardzo dumni. Też już serdecznie chciałbym w tym miejscu zaprosić na Inspekcję tego procesu produkcyjnego w przyszłym roku.
Wszystkie będą niskopodłogowe, co znacząco poprawi dostępność komunikacji publicznej dla osób z ograniczoną mobilnością, rodziców z wózkami dziecięcymi oraz osób starszych. Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne sfinansuje całą inwestycję z własnych funduszy.
To kolejny element wymiany taboru. Ten tabor musi być odmładzany, muszą kolejne pojazdy być kupowane. Chciałem Państwu powiedzieć, że jesteśmy w trakcie przygotowania kolejnego zamówienia. Będzie dotyczyło pojazdów już elektrycznych. To będzie przedsięwzięcie finansowane z inwestycji terytorialnych Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego.
Odkąd jestem w Urzędzie Miasta, czyli od półtorej roku, trochę z zazdrością patrzyłem na tą naszą szczecińską, policką spółkę, która ten tabor ma zdecydowanie młodszy, nowocześniejszy niż nasze szczecińskie spółki. My rzeczywiście jesteśmy w procesie wymiany tego taboru, na który się umówiliśmy z panem burmistrzem, z panią burmistrz. Jest to jeden z pierwszych kroków. My w Szczecinie planujemy zakup około 52 autobusów. Jesteśmy już na początkowym etapie, jeżeli chodzi o autobusy elektryczne, też o napędzie spalinowym. Jesteśmy w procesie właśnie rozstrzygania postępowań, więc jest to nasze wspólne działanie. Przed nami wyzwanie związane z SKM-ką, która mam nadzieję, że w przyszłym roku już będziemy mogli wspólnie świętować sukces. Niestety nie jest to zależne od samorządów, a od PKP, które trochę zalega z tymi pracami.
Nowe autobusy zastąpią najstarsze pojazdy we flocie SPPK, przyczyniając się do poprawy komfortu podróżowania. Inwestycja wpisuje się w strategię modernizacji transportu publicznego, stawiającą na ekologiczne i komfortowe rozwiązania. Police stały się areną walki o przyszłość młodych ludzi. Międzynarodowy turniej Boks przeciw uzależnieniom przyciągnął wielu zawodników, ale jego prawdziwe znaczenie wykracza daleko poza sportową rywalizację. Turniej po raz czwarty zorganizował klub Sokół Team Police. Zmagania miały wymiar nie tylko sportowy, ale przede wszystkim wychowawczy i społeczny. Na ringu zaprezentowali się zawodnicy w różnych kategoriach wiekowych i wagowych. Głównym celem inicjatywy jest promowanie sportu jako skutecznej alternatywy wobec nałogów, ale również postaw opartych na dyscyplinie i szacunku do drugiego człowieka. Szczególną wartością tej inicjatywy jest jej społeczny charakter. Część dzieci i młodzieży, w tym te zagrożone wykluczeniem społecznym, ma możliwość trenowania w klubie za darmo. Organizatorzy podkreślają, że walczą nie tylko o sport i pasję, ale o przyszłość młodych, o ich nową drogę, wartości i życie bez uzależnień.
Zwycięża zawodnik z narożnika niebieskiego, Hrebor Michał, Taurus Goleniów.
Turniej stał się przestrzenią, w której klub szuka prawdziwych talentów wśród mieszkańców gminy, by mogli odnaleźć się w boksie, odkryć swoją pasję, siłę i wiarę, że można iść inną, lepszą drogą. Udział w treningach skutecznie odciąga młodych od telefonów, używek i destrukcyjnych zachowań. W zamian organizatorzy oferują zdrową rywalizację, poczucie wspólnoty i inspirację do pozytywnych zmian. Jak twierdzą reprezentanci klubu, sport kształtuje charakter, uczy dyscypliny, konsekwencji i wytrwałości, które procentują przez całe życie. Publiczność mogła podziwiać wiele emocjonujących pojedynków, które dostarczyły sportowych wrażeń, ale także pokazały, że boks może być narzędziem do budowania pewności siebie i determinacji w dążeniu do wyznaczonych celów. Każda walka na ringu to metafora walki z własnymi słabościami i ograniczeniami. Klub Sokół Team Police liczy na wsparcie swojej działalności przez sponsorów, firmy i instytucje oraz osoby, które wierzą w sens inwestowania w młode pokolenie. Współorganizatorami wydarzenia była Gmina Police oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji, a patronat nad turniejem objął burmistrz Polic.
Zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Dawid Kurowski, Skyteam Szczecin.
Mistrzu zwolnij. Pod takim hasłem trwa akcja policji skierowana do kierowców. Chodzi o to, by ściągnęli nogę z gazu i mieli świadomość niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą nadmierna prędkość. Akcja trwa przez cały wrzesień i odbywa się w całej Polsce. W trakcie kampanii funkcjonariusze skupiają się przede wszystkim na kontrolowaniu prędkości pojazdów.
W 2024 roku na terenie województwa zachodniopomorskiego odnotowaliśmy 94 tysiące przypadków przekroczeń prędkości. W skali kraju było to 2,5 miliona odnotowanych wykroczeń. Pamiętajmy, że wraz ze zwiększającą się prędkością zmienia nam się pole widzenia też, zmienia nam się tutaj percepcja zmian, które mogą wystąpić na drodze w trakcie poruszania się.
Policjanci starają się nie karać kierowców i często poprzestają na upomnieniu. W skrajnych przypadkach, kiedy na liczniku jest stanowczo za dużo, kierowcy muszą liczyć się z mandatem i punktami karnymi. Policjanci przez cały wrzesień są obecni szczególnie w miejscach z ograniczoną widocznością oraz w okolicach szkół i przejść dla pieszych.
Z uwagi, że nie było wcześniej wykroczeń, również pouczamy zwolnić, uważać, tak, na te przejścia dla pieszych, teraz też szkoła się zaczęła, dzieci przebiegają, na hulajnogach jeżdżą i Żeby dojechać bezpiecznie.
Nigdy nie wiemy, co tak naprawdę może zmienić się na drodze, a tym bardziej, jeżeli mamy ograniczoną widoczność w związku z jakimś punktem, który znajduje się na poboczu jezdni. Akcja Mistrzu Zwolnij jest również kontynuacją akcji Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym.
Na polskich drogach w 2024 roku zginęło około 1900 osób. W tym roku tylko w czasie wakacji życie straciło już blisko 350 osób.
To są bardzo tragiczne dane, które niestety przyczyniają się do tego, aby więcej prowadzić tych kampanii, szczególnie kampanii pod kątem ograniczeń prędkości. Pamiętajmy, że najczęstszą przyczyną wypadków drogowych jest brawurowa jazda, nadmierna prędkość i alkohol.
Podczas kontroli drogowych policjanci promują założenia kampanii, wręczając ulotki oraz naklejki z hasłem Mistrzu zwolnij.
Tak ode mnie profilaktycznie kampania Mistrzu Zwolnij, naklejka, informator, że jesteśmy na tych drogach, działamy, zwracamy uwagę na to bezpieczeństwo nie tylko w miesiącu wrzesień, gdzie jest ta kampania, ale przez cały rok.
Policcy policjanci promują kampanię nie tylko podczas kontroli drogowych, ale również podczas działań profilaktyczno-edukacyjnych. Młody, utalentowany Policzanin został mistrzem Polski w boksie olimpijskim. Zdeterminowanego 14-latka nagrodził burmistrz Polic. 12. Mistrzostwa Polski Młodziczek i Młodzików w boksie odbyły się w maju w Świdnicy. W zawodach wystartowało 190 zawodników reprezentujących ponad 100 klubów. Policzanin Jakub Wysocki zdobył pierwsze miejsce w kategorii do 60 kg.
Było to na pewno stresujące przeżycie, ze względu na to, że było pełno świetnych zawodników z całej Polski. No, było co oglądać, było to też, no, tak jak mówię, stresujące. No ale miałem osoby bliskie obok mnie i wiedziałem, że mogę na nich polegać, więc wszystko dobrze się potoczyło.
Jakub jest zawodnikiem BKS Sokół Team Police. 15 września w Urzędzie Miejskim z rąk burmistrza otrzymał nagrodę specjalną.
Życzymy Tobie dużo kolejnych sukcesów. Życzymy rozwoju. Tak trzymaj. Dziękujemy za to, że możemy być z Ciebie dumni i że możemy powiedzieć, że mamy tak walecznych Policzan.
W spotkaniu uczestniczył tata Jakuba, Bartosz Wysocki, trener Piotr Sokołowski oraz Monika Fryszkowska, dyrektor szkoły nr 3, do której uczęszcza zawodnik. Kuba uprawia boks od ponad 2 lat, ma też osiągnięcia w innych dyscyplinach sportowych. Jego idolem jest Mike Tyson.
Uprawiał w swoim życiu już wiele sportów, mimo że ma 14 lat i osiągał sukcesy też w innych dyscyplinach. No ale tutaj jakoś Czuję to sprzężenie z tym sportem akurat.
Na początku trenowałem piłkę nożną i tata mnie zaciągał na boks właśnie do trenera Piotrka. No i po tam, nie wiem, po tygodniu, po dwóch mi się to spodobało i tak się zaczęło.
Bardzo przyjemna rzecz, boks, naprawdę polecam każdemu, kobietom, mężczyznom. Nawet amatorsko, tak dla siebie, żeby mieć jakąś kondycję.
Klub trenuje w Mścięcinie w wynajmowanej szkolnej sali gimnastycznej. Każdorazowo trzeba rozkładać sprzęt, gdyż od rana odbywają się lekcje WF-u.
Chciałbym też mieć salę taką z prawdziwego zdarzenia, żeby były lustra, żeby były worki, żeby był ring, że nie trzeba było tego chować, no cały sprzęt. Mamy dużo sprzętu, ale musi być w kantorku, nie zawsze go jest czas wyjąć.
Kuba cały czas trzyma formę. Obecnie przygotowuje się do Mistrzostw Europy Młodzików, które odbędą się w połowie października. Miejski Ośrodek Kultury otwiera nowy sezon z wyjątkową ofertą zajęć od szachów przez teatr, aż po warsztaty budowania rakiet kosmicznych. Każdy znajdzie tu swoją pasję. Nowy sezon kulturalny w Policach zapowiada się wyjątkowo bogato. MOK przygotował szereg nowatorskich propozycji, które z pewnością przyciągną mieszkańców w różnym wieku. Wśród tegorocznych premier znalazły się koło szachowe, teatr EXO, a także warsztaty rakietowe.
Wskrzeszamy wśród młodych ludzi pewną inwencję twórczą powiązaną z elektroniką, z konstruowaniem, z nowoczesnymi technologiami. Pojawiają się u nas dodatkowo kolejne grupy teatralne. Mamy ich na ten moment trzy, od małego teatru dla najmłodszych, przez teatr improwizacyjny, kończąc na grupie teatralnej dla osób dorosłych.
Zajmujemy się różnymi sztukami scenicznymi, głównie sztuką teatralną. Skupiamy się na tym, aby osoby, które do nas przychodzą, mogły przyjść, podzielić się swoją opinią, swoimi zainteresowaniami i żebyśmy wszyscy mogli to przekuć w jakąś teatralną formę. Jesteśmy otwarci dla osób pełnoletnich, dla osób dorosłych. Zajęcia odbywają się w środowe wieczory i niedzielę rano. Pracujemy na początku warsztatowo, aby osoby, które do nas przychodziły, mogły podzielić się swoimi umiejętnościami. Planujemy wydarzenie typu Open Stage, na którym nasi uczestnicy przygotują krótkie formy oraz osoby z zewnątrz będą mogły przyjść i pokazać swoje umiejętności. Planujemy to wydarzenie na przełomie października i listopada, tutaj w MOK-u. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich zainteresowanych, zarówno do uczestnictwa w grupie, jak i do śledzenia naszych kanałów, aby być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami, które planujemy.
Instytucja proponuje zajęcia artystyczne, muzyczne, teatralne i techniczne dla różnych grup wiekowych. Dzięki takiej różnorodności każdy mieszkaniec, niezależnie od wieku i zainteresowań, może znaleźć tu coś odpowiedniego dla siebie.
Organizujemy jednorazowe wydarzenia takie jak spacery zielarskie, warsztaty akwarelowe. Ogromna sekcja szachowa nam się zrodziła. Mamy na ten moment blisko 30 uczestników, młodych szachistów. Zapraszamy na zajęcia dla najmłodszych, zajęcia z rytmiki, lalanki. Pani Tosia przyjeżdża ze Szczecina, prowadzi fantastyczne zajęcia dla najmłodszych. Organizujemy różne spotkania tematyczne dla najmłodszych. Najbliższe dotyczy bajek. Zapraszamy młodych uczestników tych zajęć na scenę widowiskową Miejskiego Ośrodka Kultury. Tam przeczytamy im bajkę w pięknej atmosferze wielkiej naszej przepięknej sceny. Po tych zajęciach zapraszamy uczestników na zajęcia plastyczne, warsztaty z malowania akwarelą, bardzo popularne w naszym ośrodku, bardzo ciekawe.
Mieszkańcy Polic wyraźnie doceniają rozszerzającą się ofertę kulturalną, co przekłada się na rosnące zainteresowania zajęciami.
Oferta jest naprawdę bardzo bogata i cały czas się rozwija. Za chwilę pojawi się szkoła krawiecka, mamy lekcje, zajęcia z szydełkowania. Na zajęcia najłatwiej zapisać się przez stronę internetową. Tam jest tak zwana strefa zajęć, trzeba założyć sobie konto. Wszystkie szczegóły na stronie internetowej, zajmie to dosłownie 5 minutek. Dla osób, które mają trudności, mogą przyjść do Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach i w recepcji uzyskać wszystkich informacji, jak sprawnie zapisać uczestnika na zajęcia.
Miejski Ośrodek Kultury to miejsce, gdzie mieszkańcy nie tylko uczestniczą w zajęciach, ale także spotykają się, wymieniają doświadczeniami, rozwijają talenty i odkrywają nowe pasje. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzący sezon będzie rekordowy pod względem frekwencji. A ja się żegnam z Państwem do kolejnego piątku. Do zobaczenia.